Natomiast jeżeli masz chłopa, który, jakby konkludując, masz topa, który jest multi-season, multi-region, rank one od zawsze, grając tymi samymi postaciami, nieważne, czy mają 52% win ratio, czy mają, wiesz, 46% win ratio, to jeżeli on jest w stanie to robić, a wiesz, a ty uważasz, że w Silver 4 jako top laner nie masz wpływu na grę i nie potrafisz jej wygrać, bo team ci intuje, to myślę, że odpowiedź sam znasz teraz, jak sobie tak to przemyślisz, czy faktycznie tak jest, czy to jest prawda, nie? A jeżeli nie jest i tak myślałeś, to znaczy, że jest bardzo dużo rzeczy, których jeszcze o grze nie wiesz, których nie rozumiesz, nie widzisz. Jeżeli zmieniasz rolę tylko dlatego, bo uważasz, że inna rola da ci więcej LP, to 99,999999999% przypadków tylko się zawiedziesz, przejedziesz się i po jakimś czasie wrócisz na tą rolę. I uwierz mi, takich ludzi na coachingu to miałem pierdyliard. Milion. Więc zmiana roli, tak? Czy warto zmieniać rolę? To jest bardzo ciekawe pytanie i powiedziałbym i tak, i nie. Pytanie jest znów, jak zawsze, dlaczego? Kurczę, dlaczego? Nie? Dlaczego chcesz zmienić rolę? To jest ważne pytanie, bo jak uczysz się grać, w sensie jesteś takim totalnym noobie, no to sobie graj czymkolwiek, nie? To jest fajnie. Poznawaj grę, baw się, ciesz się. Natomiast jeżeli obawiam się tego najczęściej u was, dlatego jestem tak nieprzychylny do zmiany roli, przynajmniej jeżeli jesteśmy w trakcie trenowania i coachingowania i nie znam was za dobrze, bo są osoby, które znam i wiem, że świadomie te pozycje zmieniły i fajnie. Natomiast problem pojawia się taki, że wielu z was traktuje to jako wymówkę, wielu z nas, graczy, tak? I tu wracam do tego, o czym też zawsze klepię. Zmiana roli, przestaje nam iść to. Zmieniamy postacie, zmieniamy rolę, zmieniamy konta, bo MMR-y nie te, zmieniamy serwer, bo serwer śmierdzi i zaczyna się zmiana wszystkiego. Jak masz takie myśli i tak sam sobie przed sobą powiedz, jeżeli to jest tylko ucieczka od tego, bo stwierdzasz, że tu ci nie idzie, to uwierz mi, powodem nie jest to, że ta linia jest słaba, nie? To to nie jest powód. Natomiast jeżeli zmieniasz, bo podoba ci się inna linia, bo chciałbyś nią pograć, nie wiem, myślisz, że sprawi ci przyjemność, chcesz spróbować, go! Pewnie, nie? Tylko jeżeli to ma być chwilowy odskok w poszukiwaniu instant gainów w postaci LP, to to nie jest to. Jeżeli zmieniasz rolę tylko dlatego, bo uważasz, że ta druga da ci o, to jest, myślę, że to jest ten phrase. Jeżeli zmieniasz rolę tylko dlatego, bo uważasz, że inna rola da ci więcej LP, To 99,999999999% przypadków tylko się zawiedziesz, przejedziesz się i po jakimś czasie wrócisz na tą rolę. I uwierz mi, takich ludzi na coachingu to miałem pierdyliard. Milion. I zawsze Big Boy, o którym mówię, bo on jest najlepszy, on zmieniał wszystko, i postacie, i rolę. Ja mówię: Big Boy, stary, wracaj do podstaw, wracaj do korzeni. I zajęło mu to półtora roku latania w kółko top, mid, dżungla, AD carry, support, zmiana pierdyliarda postaci, aż wrócił do tych konkretnych kilku czempionów na dżungli, w których grał i powiedział: stary, w końcu wyklimbowałem prawie do diamentu. Nie wiem, czy już diament wbił, czy nie. Ostatnio miałem z nim kontaktu. I finalnie wracacie. O, i to Big Boy, i to Werpsik, i inne osoby. Naprawdę tego było pierdyliard, nie? I mało rzeczy jestem tak pewien jak tego. Nie? Więc pytanie jest, czy zmieniam rolę tylko dlatego, że chcę dostać więcej LP na innej i wtedy to prawdopodobnie jest bardzo krótkowzroczne, bo ci się po prostu odechce grać inną rolę. I pamiętajcie zawsze też macie to, ej, jak to jest, że jak gram pierwsza z postacią, to mi tak dobrze idzie? Jak to jest, że jak gram na roli, na której nie gram, to mi tak dobrze idzie? Bo raz, że szczęście nowicjusza, dwa, gracie bez oczekiwań i bez jakichś mentalnych bloków, bo nie wiecie, czego się bać, na co ten i gracie bardziej odważnie, macie po prostu większą pewność siebie i to nie świadczy o tym, że jesteście lepsi na innych postaciach czy roli, tylko świadczy zazwyczaj o tym, że macie większą pewność siebie, czyli na swojej roli macie ograniczone ręce, jesteście zamknięci przez swoje doświadczenie, że na przykład kiedyś, nie wiem, Tito albo Z was nakopał i dla was to jest OP postać i nie da się na to grać i wam psycha siada, jak na nich grać i was raz zabiją. Więc tutaj to jest tylko argument tego, że pewność siebie, Liga Legend jest grą pewności siebie i jak tej pewności nie masz, to po tobie i nigdy nie będziesz dobrym graczem. Jak nie jesteś cocky, nie masz pewności siebie, to nie ma szans. Nie, jakby to jest absolutna podstawa. Dlatego tak trzeba dbać, żeby tej pewności siebie nie rujnować. I widzisz, no, i jakby widzisz, jakby jeden twój quote mówi mi, że wiem, że twoje, jakby to, co piszesz, jest po prostu krótkowzroczne, nie? Bo nie wiem, jaką masz dywizję, chyba nie masz wyższej dywizji niż Gold na ten moment, tak pamiętam. Natomiast, wiesz, jestem w stanie bardzo szybko S4, nie? No dokładnie. Wiesz, mówisz, że nie jesteś w stanie, ale dam ci rękę uciąć, że ja nie grając w tę grę praktycznie i będąc junglerem z upośledzonym CS-owaniem, wszedłbym na topa i bym przejechał na tym poziomie. Nie. I przynajmniej do platyny, czy tam do jakiegoś wysokiego golda, bez ćwiczenia, nie? I na przykład, wiesz, kwestia prosta, Kindex, nie? Popatrz na to, mówisz, że top nie oddaje, ale najlepszy gra, masz TF Blade'a, nie wiem, czy kojarzysz. TF Blade pewnie teraz streamuje, jak sobie zobaczymy. O, mam go tu nawet proponowanych zawsze, popatrz. TF Blade to jest chłop, który wbił rangę rank 1, rangę numer 1 na prawie każdym serwerze. Tylko na Korei nie wbił. Na Korei udało mu się wbić tam jakieś top 50, czy coś takiego, top 20, może nawet top 10. Nie wbił top 1. Musiał już wrócić, więc to już podaję ci linka. Jak nie znasz TF Blade'a, no to widzisz, że masz. Jakby zobacz, że jeżeli nie znasz TF Blade'a, to jestem w szoku, nie? Jeżeli grasz na topie i nie znasz TF Blade'a, to jest tak, to jest naprawdę sensei toplanerów. Absolutnie. I teraz masz TF Blade'a, który. Czekajcie, bo tak macham. Masz TF Blade'a, który gra Jaxem, Irelią. To są jego główne postacie, Jax i Irelia. Do tego gra, wiadomo, Kennenami, Władimirami, no on w tę grę gra cały czas, więc ogarnął te postacie. Natomiast on gra Jaxem i Irelią. Postaciami, które czasami są silne, ale większość czasu są bardzo średnie, mają jedne z najcięższych matchupów i w ogóle jakby granie Jaxem, jakby trust me, na topie czy Irelią, to jest absolutny, to jest tak bolesny grind nauczenie się nimi grać. Naprawdę, że jakby ja chciałbym, bo ja grałem kiedyś na topie, jak zaczynałem i lubię te postacie, tylko top ma to do siebie, że musisz znać każdy jeden matchup na pewnym etapie. Myślę, że to się zaczyna gdzieś w okolicach P2, diamentu i później wyżej, jak chcesz wejść, to musisz znać każdy matchup. I top, jasne, jest linią, która bardzo ma, jakby właśnie, nie? Jakaś specyfika topa, nie? Top lane ma to do siebie, że jest linią, która bardzo szybko, najszybciej, chyba mogę powiedzieć, że najszybciej i najbardziej jednostronnie potrafi się przychylić szalę w jedną stronę, nie? Bo masz takie postacie jak Jax, Irelia, Aatrox, Darius, Garen, Jax, to są postacie bardzo często grające z Ignite'ami. Jeżeli jedna z nich złapie killa, to tą drugą za przeproszeniem rucha do końca gry. Dość często. Nie. Tak jest niestety na topie. Z racji na to, że tak jak mówisz, top jest odizolowany u góry, nie gra się tak dużo wokół topa. Powiedzmy, porównując do bota i mida, gdzie jungler jest cały czas. Więc trzeba umieć sobie samemu radzić w różnych trudnych sytuacjach, też trzeba umieć pchać przewagę i też przewagę wykorzystywać, nie dając się zabić. I top jest bardzo specyficzną rolą. Natomiast jeżeli masz chłopa, który, jakby konkludując, masz topa, który jest multi-season, multi-region, rank one od zawsze, grając tymi samymi postaciami, Nieważne, czy mają 52% win ratio, czy mają, wiesz, 46% win ratio, to jeżeli on jest w stanie to robić, a wiesz, a ty uważasz, że w Silver 4 jako top laner nie masz wpływu na grę i nie potrafisz jej wygrać, bo team ci intuje, to myślę, że odpowiedź sam znasz teraz, jak sobie tak to przemyślisz, czy faktycznie tak jest, czy to jest prawda, nie? A jeżeli nie jest i tak myślałeś, to znaczy, że jest bardzo dużo rzeczy, których jeszcze o grze nie wiesz, których nie rozumiesz, nie widzisz, nie poznałeś, nie jesteś w stanie zidentyfikować swoich błędów, tego, co brakuje, tego, co można by było jeszcze zrobić. Oczywiście nie ma w tym nic złego. Każdy z nas się uczy, ja też się uczę, też wielu rzeczy nie wiem. Pół roku temu wiedziałem dużo mniej, rok temu wiedziałem jeszcze dużo mniej, cały czas się uczę, też dzięki wam. Ale chodzi o to, żeby to, czego ja nie zrobię, a co wy często robicie, niektórzy z was przynajmniej, i tutaj Kindex zrobiłeś, to dajecie takie sądzące opinie, czyli zamykacie temat, mówicie, jest tak i tak i koniec, kropka. I to jest coś, co zawsze mówię wam, właśnie jak też dyskutujemy sobie, to czasem się nie zgadzamy, żeby uważać, nie? Żeby, jeżeli naprawdę czegoś nie jesteście w 100% pewni, to zostawcie sobie furtkę. Powiedzcie na przykład, ja nie potrafię, nie? Jakbyś napisał, ja nie potrafię z topa kierować gier, nie potrafię wygrywać, nie? Nie potrafię wykierować moich teammateów. To jest inny temat. Ale jeżeli mówisz, że na topie się nie da i elo, i trzeba zmienić linię, bo top nie ma szans, a ja ci pokazuję, że jednym z najlepszych graczy solo kolejkowym na świecie jest chłop z top lane'u, grający tak trudnymi postaciami, które często nie oddają i są tak trudne mechanicznie, to ja sobie myślę, stary, nie? Czegoś tu brakuje w tej dyskusji, nie? Coś trzeba dodać. Nie? Dla mnie na przykład proces myślenia jest prosty. Jeżeli chcę powiedzieć, że top nie działa, to sobie zadaję pytanie, to chcę sobie jakby kontrargument wymyślić, nie? Jeżeli komuś to mówię, to co ta osoba może mi odpowiedzieć w kontrze? I sobie myślę, pierwsza rzecz, jaka mi przychodzi, to, że ja mówię, że to chcę powiedzieć, że top nie działa, to kontrargument jest taki, że top działa. Tak? Czyli muszę pomyśleć, okej, czy jest ktoś, komu top działa? No, takich ludzi jest całkiem sporo, nie? Jeden z najlepszych graczy ever na top lane to jest TF Blade, który, jak już wcześniej wspomniałem, tutaj mamy go na ekranie. Więc to jest dla pierwszy argument, który od razu da się przywołać, nie? Plus, chcę ci coś powiedzieć. Top jest bardzo zabawną linią. Ja uważam, że top, to jest moje osobiste zdanie, ja uważam, że top jest jedną z najzabawniejszych linii. Uważam, że jest fajny, bo jest dość często dobra naparzanka, ogromnie dużo postaci do wyboru. To też sprawia trudność na tej linii, nie? Że musisz umieć na każdą grać, ale dużo ciekawych postaci.
Melee, range, AD, AP, tanków, bruiserów, strzelców, magów, nie? Jak dużo jest na topie? Tak, na topie można, to prawda. Na topie, pamiętaj, że toplanerzy mają jedną z najlepszych makro w grze, nie? Jednak. Toplanerzy będą mieli jedno z najlepszych makro w grze. Nie? Też toplanerzy są jedni z tych bardziej kompetentnych graczy, nie? Jeżeli jak weźmiesz na przykład, nie wiem, tak średnio z tego samego poziomu toplanerów i AD carry, no to ten <laughs> toplaner zazwyczaj ogólnie wie więcej, rozumie więcej, co się dzieje w grze, nie? Ale też jego rola jest inna, nie? On też w rolę AD carry by nie wszedł, no bo AD carry też wymaga od ciebie czego innego. Więc moim zdaniem top lane, POG i sam bym grał topa. Jakbym miał czas i miałbym wybrać inną linię niż dżunglę, grałbym mida albo topa. To byłby mid albo top. Bezdyskusyjnie w ogóle. Więc Kintex nie ma znaczenia, czym będziesz grał. I myślenie, znów, zmiana roli, zmiana postaci, zmiana run, zmiana ręki, klawiatury, myszki, nie wiem, siedzenia, pozycji, w której słońce na ciebie pada, czy nastawić się na północ, czy bardziej na południe. Nie ma znaczenia. Naprawdę. Nie ma. Bierzesz postać, która ci podoba i grasz nią na topie. I lecisz, i uczysz się. Nie? Zobacz sobie, jak TF Blade gra, nie? Bardzo, jakby, zobacz, to, co wyróżnia pro playerów i to, co wyróżnia najlepszych, i to mówię nie o dobrych graczach, mówię o najlepszych, ok? Bo dobry gracz, a najlepszy to jest jak różnica między dobrym graczem a jakimś brązem. To jest ich umiejętność kontrolowania się podczas gry, że chłop weźmie i rozumie matchup idealnie. Wie, że przez następne 12 minut minimalizuje straty, daje się jak najmniej obić, nie daje się zdajwować, wbijam moje itemy, czekam, aż chłop, nie wiem, zużyje swojego jakiegoś ważnego spela i nagle po 12 minutach gry on potrafi zrobić pach, bo wie, że to jest ten moment i nagle włącza się turboagresja, bo on wie, że to jest jego moment. I to jest coś, czego nie ma absolutnie u całej reszty graczy. Absolutnie. Bo widzicie, to nie jest tak, że na przykład TF Blade gra agresywnie albo czy gra defensywnie. Nie, on gra tak, jak w danym momencie grać się powinno. W danym matchupie. I to jest POG. I to jest POG. Nie. Oczywiście, to też bierzemy pod uwagę, że on umie to wyegzekwować, no bo to, że wiesz, jak się powinno grać, a to czy potrafisz to zrobić, to jest najważniejsze. I wracamy do, już jakby kończąc tą też dygresję, jeżeli chodzi o Kindex. Przede wszystkim najważniejsze jest egzekucja. I Przepraszam. Przychodzą do mnie osoby z Silvera, z Golda, z Platyny, Diamentu czasem, czasem wyższego diamentu. I mówią, i wiecie, i snujemy teorię, i jest wykładana teoria. No, tutaj zmieniłem Celerity na Alacrity czy coś i zmieniłem, nie wiem, buty na klapki, na kroksy, bo mi lepiej myśli wtedy idą. I w ogóle to mamy mapę zmniejszoną o 2%, żeby mi więcej ekranu odsłaniała. I oglądałem ostatnio 439 godzin mojego ulubionego streamera, jak grał moją postacią i on powiedział to i tamto. I czasem takie bullshity mi gracze potrafią cisnąć przez 30 minut. Ja tego słucham oczywiście. Czasem przerywam, jak już nie mogę, ale później wchodzimy na grę. Jest jakaś sytuacja, ja mówię, teraz wchodzisz. I o mój Boże. I czasem mam, tutaj mam teraz miskę z winogronem, ale wolałbym mieć często miskę z wodą i zrobić sobie oczumicie w taki sposób. Nie? I to jest chyba najlepsze podsumowanie. Tworzymy naprawdę milion teorii, a później przychodzi co do egzekucji i jest absolutna padaka. Nie? Jakby ja uwielbiam, jak są postacie znów w mecie jak Wukong, jak Diana, bo jest gra grana, wszystko jest spoko i potem jest wielki test tych postaci w teamfightach. Tak samo Kenneny, nie? Jest wielki test. I przychodzi do tego momentu i nagle gracze jakby tam po prostu jest prawy przycisk do przodu i niech się dzieje wola nieba. Absolutnie. Też widziałem tyle razy. I nawet mnie to nie dziwi. Nie dziwi mnie to nawet w diamencie. Egzekucja, moi drodzy. Absolutnie. Pierwsza najważniejsza sprawa, egzekucja, nie?
Gotta get it, homie, gotta move it. If you gon' do it, then 他にの次。 Yeah, everybody just talk, nobody really do it. なんならやるまでしとけよ秘密に。誰かと確認なんて不要。自分のジャッジだけで break the walls。ド派手な fake, yellow より cool。